Kiedyś szedłem do miasta w celu zakupu piwska. Przechodziłem akurat obok Princoka, czyli takiego polskiego Brooklynu, kurwa West Coast motherfucker chuj. Usłyszałem krzyki i mocne uderzenia w coś a la rura PCV. Poszedłem więc sprawdzić, co to za hałasy. Przychodzę na Princok i patrzę przez okno życia. Widzę mojego kumpla Szczurka, który drze pysk na komputer. Zacząłem z ciekawością obserwować przebieg zdarzeń. Po chwili Szczurek krzyknął, no rozjebie tego Ziziego, po czym wyjebało mu neta i wyrzucili go z gry za nieaktywność. Ten patus wziął i wypierdolił monitor przez okno. Po drodze dostałem nim w pysk, ale oprócz schizofrenii nic mi nie jest. Wkurwiony jak ptaszor z Angry Birds Szczurek wydarł się na cały Princok. Izi jebany popaprańcu, skończysz jak mamut. Nagle w pokoju pojawił się Wafel. Znany również jako Batman z Princoka, który legendarnie zjebał się z Familoka. Był również ex-chłopakiem Borysa Nieznane. Szczurek, proszę zamknij już dziób, bo próbuję w spokoju odgrzać łyżkę, powiedział Wafel. Szczurek pizgnął go swoim bongo. Na co Wafel ucieszył się i uciekł z bongo do siebie. Szczurek zauważył, że pikuje za oknem. Osiema Adi, mam robotę do wykonania. Nie powiem, byłem leciutko obsrany stanem Szczurka. W takiej złości, jaką miał, był w stanie naklepać pudziana. Więc pokornie odpowiedziałem, co to za robota, Szczur. Infiltracja łamane na odkupienie, czyli włamujemy się do posiadłości Ziziego Jorge Buczka, mojego dawcy pseudo-internetu, największego krętacza i oszusta, który ma miliony za swój gównonet. I capniemy jego oraz jego kwit. Nie ukrywam, plan ciekawy, ale jak chcesz to zrobić, skoro Zizi ma od chuja ochroniarzy z Siemowitu? Wiesz, jak chcę to zrobić? Sprytnie, kurwa. Więc ruszyliśmy furą od Wafla w stronę posiadłości Buczka. Po 4 godzinach drogi ja i Szczurek dotarliśmy na miejsce. Otworzyliśmy bagażnik, a w nim dwie sztuki AK, maki, kije baseballowe i zużyte kondomy. Wyposażyliśmy się w kije i ruszyliśmy na podbój. Pod bramą stało dwóch ochroniarzy i dwie kamery. Szczurek, co robimy? Zabawę, odpowiedział, po czym zhakował kamery swoim iPhone'em. Szybko najebaliśmy tym leszczom i wzięliśmy kartę do bramy. Wbiliśmy na posesję. Szczurek powiedział: potrzebujemy jeszcze tylko karty do pokoju Ziziego. Ja pozbędę się tego lesera, a ty zdobędziesz kwit. Myślę, że dobra umowa. Wbiliśmy do domu przez piwnicę, w której trzymał grupkę Żydów i Cygana. Siedzimy ukryci, bo w domu było od chuja ochrony. Gdzie Zi może trzymać kartę? Powiedziałem. Ten chory posraniec ma bika na punkcie Doritosów. Możemy poszukać paczki w kuchni. Poszliśmy więc do kuchni w celu poszukania karty w paczce po Doritosach. Szczurek przeszukiwał szuflady, a ja patrzyłem na czatach. Mam. Dobra, zostało tylko wejść do jego pokoju. Przekradliśmy się do góry i otworzyliśmy pokój Ziziego. Skurwysyn się fajnie dorobił na tym jebaniu ludzi. Szczurek powiedział, karpia trzeba ogłuszyć. I ciul mu w łeb z kija. Ja zapakowałem forsę, a Szczurek Ziziego. Wydostaliśmy się tajnym przejściem w jego pokoju. Dzięki za pomoc, Adi. Trzymaj się, powiedział Szczurek, po czym odjechał na Princok z Zizim w bagażniku. Ostałem sam z workiem pełnym kwitu.